Cześć, siemano, z tej strony Fergusoncare, witam na kanale w kolejnym materiale z gry Stray. Zabawny kot i robot B12 w akcji. Maszt 5G aktywowany. Udało nam się odnaleźć tajne laboratorium u Samuusa, u w sumie ojca Samuusa, Doka. Ale teraz jest kolejna zagwózdka, bo musimy dowiedzieć się, jak naprawić ten nadajnik i naszym zadaniem jest przepytanie tutaj mieszkańców, może ktoś nam pomoże. Pójdziemy sobie, zaczniemy od tego może i nie wiem, czy dobrym pomysłem też by nie było do tego, do sklepikarza. Na pewno pójdziemy do muzykanta, bo mamy do oddania jedną kartę, więc zobaczmy, czy ktoś nam tutaj pomoże. Lepiej, żeby to tym gościom nie spadło znowu. Dobra, tutaj coś z tą farbą było, pamiętam. Czy on nam nie chce pomóc w żaden sposób? Okej, on się nie... Zapytaj w barze. No dobra, dostaliśmy podpowiedź od razu, więc zaraz pójdziemy do baru. A zapytamy tutaj jeszcze ziomeczka, bo z nim nie rozmawialiśmy. Tylko spójrz na wspaniałości wpadające wprost do naszego śmietnika. Tyle skarbów. Wpadnij z wizytą do handlarza, każdy tam znajdzie coś dla siebie. O, ten nadajnik jest nieźle pobijany. Być może handlarz będzie wiedział, jak go naprawić. Dobra, także mamy dwa cele. Tutaj widzę Kung Fu nie panda. Chodźmy do pana Grajka, oddamy mu to. Zobaczymy, czy on też nam coś podpowie poza tą muzyką. Pokażmy mu nadajnik. Dobra, Elliot, bar i handlarz. Na pewno, żeby go nie sprzedać, a raczej nie będziemy mogli. Możemy oddać ostatnią partyturę, piąta z 8. Dni, które na nas czekają. Śpiewaj. Brzmi rewelacyjnie, a teraz sprawdź to. Sprawdź. Check that shit. Tam jest, pamiętacie, nasz safe, który będziemy chcieli otworzyć z pewnością. <laughs> Ta muzyka. Tyryryry. Ej, znam to. Ale nie wiem, co to jest za piosenka. Dobra. Dobra, z tych ziomków omijam. Chodźmy do sklepikarza. Wiecie, tutaj ta jedna partytura leżała bodajże, nie? Ej, nie ma już jej. Zbadaj. Witaj ponownie, czego sobie życzysz tym razem. Dobra. A nie, bo ja bym chciał z nim po prostu porozmawiać. Czy ja z nim mogę porozmawiać? Spirytusu, ale ja nie chcę.
A może tak? Jak mogę z nim porozmawiać tak poza? Nie mogę z tobą pogadać, gościu, tego? Cholera jasna. Tu był ten gościu, z nim... Letto. Grunt. Dobra, z nim nie ma co gadać. Chodźmy do tego baru. Handlarz nam nie pomoże zupełnie. Ciekawe, gdzie jeszcze została... Czy to można jakoś sprawdzić? No dobra. To jest latarka. Nie mogę sprawdzić, ile zebrałem tych partytur. Ale okej, chodźmy do baru zatem. Ciekawe, czy znajdę tam jeszcze jedną. Dobra. A zobaczmy, jak on miał? Ej, dobra, z nim nie gadaliśmy. Zak, zostawiłem go na ulicy, zurki wszystko zeżarły, to jakiś obłęd wszystko zjadają. Zapytaj w barze, okej, dobra. To jakiś, okej, tylko go odczytać, więc... Zawsze to niebezpieczne, strażnik może otworzyć te drzwi. Dobra, spadamy stąd. Idziemy do baru. Bierzemy tego pierwszego... Billy? A tamten nie był... Czego chcesz? Nie mam pojęcia, jak można go naprawić. Barman może coś wiedzieć. Okej. Widzę, Momo tam dalej kombinuje. Siema, panie barmanie. Jacob. Widzę, że jesteś nowy. Co mogę dla ciebie zrobić? Co za piękny przedmiot i też rzadki. Znam takiego jednego, co naprawia takie rzeczy. Jest bardzo utalentowany. Trochę, tylko trochę, no cóż, zobaczysz. Ma na imię Elliot. Jego biuro jest na lewo stąd, nieopodal sklepiku, który prowadzi babcia. Jego drzwi oblepione są znakami. Na lewo stąd. No dobra, na lewo stąd. Zobaczmy, co tutaj jest napisane. Babcia odzież. To w tamtą stronę. O, tu jest coś do przetłumaczenia. Elliot, programowanie. Zapukaj do drzwi, poczekaj, aż otworzy. Siemka. Nie mogę go spotkać. Czemu zamknąłeś, no?
A co z nim jest nie tak? To babcia zrobiła dla mnie te ciuszki eleganckie, nie? Chodzą słuchy, że handlarz szuka czegoś takiego. Kurde, nie chciałem to. No dlaczego? Okej, to. Potrzeba ci czegoś? Tak. To bardzo stary kod, jakiś srogi kujon może go przeczytać. Dobra. Tutaj widzę, że nie mam szans, żeby to przetłumaczyć. Jak zwrócić na siebie uwagę Eliota? Wydrapię mu zaraz dziurę w drzwiach. Ej, wejdę tu do środka i może on się wtedy przestraszy na przykład. O! Partytura. 3 z 8. Tylko skąd mam wiedzieć, ile ich zebrałem? Przetłumacz. Zostaliśmy zaprogramowani, aby być niewolnikami ale od 2, 5, 4, dobra, dni mamy duszę. Mam nadzieję, że pewnego dnia nieznajomi znajdą wyjście z tego piekła, Momo. O, nawet Momo tu widzę był. Dobra, gościu przyciągnął kimę, to ja się tu na razie rozejrzę. Może coś znajdziemy tutaj interesującego. Dobra, jest jeszcze wejście na górę, ale sprawdźmy dobrze dół. Dobra, ja tutaj niczego nie widzę. Albo może chodźmy najpierw, bo może czegoś będzie trzeba w mieszkaniu szukać i dopiero po gadce. Szukasz Eliota? Jest tu niedaleko. Jakiś Nestor. To bardzo dobra, okej, od niego się nic nie dowiemy. Nie, to jest Nestor, więc olać go. <laughs> Ciągnie kimę tam ostro. Więc chodźmy do góry, możliwe, że tutaj będzie nasz ziomek. Kujon, to może to on nam podać może kod. Wiecie o tym? Sorry. Sorry. Jestem tylko kotem, wybacz. Zapamiętaj, bang, kolejna bonsai. Ej, próbowałem sobie jedno, znaczy zasadziłem sobie 5, spróbuję w tym roku na jesień, znaczy z hibernacji je ten i tylko niech będą w lodówce, zobaczymy na przyszłym roku. To drzewo to cud nauki. To niezwykle, że ludzka pomysłowość pozwoliła na stworzenie roślin, które mogą obyć się bez świata słonecznego. Życie organiczne potrzebuje drzew do oczyszczania powietrza w mieście. Roboty nie mają tylko takich wymagań, a i tak opiekują się nimi. Tego życzyliby sobie ludzie. Powiem wam, na razie sporo tego znaleźliśmy. Y?
Dobra, stąd będziemy mieli wyjście. A raczej nie widzę tutaj niczego, co by mogło mnie jeszcze interesować. Więc chodźmy do ziomka. Siema, co on się tak trzęsie? Tak, w czym mogę ci pomóc? Pierwsze to bym chciał się Moment, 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 ej, wachten. Chcesz, aby rozszyfrował... Chcesz, aby rozszyfrował ten kod binarny? Chwileczkę, muszę tylko przekalibrować moje soczewki już. Napisano tu Duferbar. Dziwne. Kto umawia się na randki przy pomocy kodu binarnego? Duferbar, czyli my w Duferbarze będziemy mogli... Dobra. Napisano tu Duferbar. Może w barze będzie gdzieś ten kod. Duferbar. Dobra, będę musiał zapamiętać to. Ja sobie to muszę zapisać. Kurde, aż mi długo... Duferbar. Obstawiam, że gdzieś tam znajdziemy to. Dobra, to jeszcze kolejną rzecz. Ten nadajnik. O rany, ale rewelacyjny nadajnik. Poznaję ten model, to Toshiba BR2000. Za pomocą tego małego gadżetu można wyśledzić praktycznie każdego. Mogę? Wiem, jak go naprawić, ale to bardzo się trzęsę. Nie mogę nawet użyć mojej klawiatury. Nie wiem, czy się rozchorowałem, czy coś takiego, ale nie jest mi najlepiej. Nie jestem w stanie pracować przy takich dreszach. Potrzebuję jakiś kod, zanim będę mógł naprawić twój nadajnik. Jak może być robotowi koc? No dobra. Trzeba mu ogarnąć jakiś koc. Dobra, idziemy poszukać koca. Naszym zadaniem jest znaleźć koc. Może tu gdzieś z łóżka go ściągniemy? No, dobra. Tu nie. Ej, te dźwięki są zajebiście przerażająco creepy. Dawaj koc. Elliot to hipochondryk, niewiele z niego zostało. Przejął to od naszych progów. Jak chcesz, żeby wrócił do pracy, powinieneś mu jakieś ciuchy, to powinno go pobudzić. Wiem, gdzie musimy chyba iść. Otworzysz nam? Musimy chyba iść do babci. Tak przynajmniej to rozkminiam, no najbardziej logiczne rozwiązanie. Dobra, jak będzie oznaczona babcia z ciuchami? Teraz nie mogę odebrać.
Przetłumacz. Babcia odzież. Czy to będzie tutaj babcia? Z pewnością tak. Dobra, chodźmy do babci zatem. Lubię robić rzeczy na drutach. Do tej pory przygotowałem już 478 mil szalików. Zawsze to jakieś zajęcie. Jeśli przyniesiesz mi kabel elektryczny, zrobię ci z niego poncho. Inspirujesz mnie. Niestety ciężko tu o właściwe materiały. O zajebiście. A my nie mamy kabla elektrycznego. O kurde. A co potrzebował tamten ziomek? Dobra, musimy się wrócić. Teddy. Nie chcesz się wymienić za to? Babcia zrobiła mi ten szalik, no zajebiście. Mocna podpowiedź do tego, żeby... A nie, on by na przykład nie chciał mi czegoś... Dobra, tylko to... Oddajmy mu temu kolejną partyturę, jak już tu jesteśmy w pobliżu. Bez tytułu. Ten utwór składa się dokładnie z 44 nut. No dobra. Aha, dobra, dalej potrzebujemy. Myślałem, że może rozkmini go teraz nasz kot. Gdzie mogę... Dobra, chodźmy zobaczyć, co potrzebne było. Tam było jakiś detergent. Czego sobie życzysz tym razem? Najlepsza jakość na rynku. Wymienię go za butelkę super detergentu to moja najlepsza oferta. Cholera. Musisz zdobyć detergent dla handlarza, więc może czas odwiedzić pralnię samoobsługową, tylko jak dostać się do środka? No dobra, zajebiście. Pralnia samoobsługowa. Czy będzie to gdzieś na drogowskazie? Ej, zaczyna to nabierać większego sensu. Dobra, przeczytajmy. Może to... Pralnia automatyczna. Druga. Super Sprint. To wychodziłoby na to, że to tutaj będzie. Super Sprint. Też myślicie, że tamtędy się dostaniemy? Tu będzie główne wejście. Ciekawe, czy jak zapukam, to mi ktoś otworzy?
Czy jesteś jednym z złodziejów bawiących się wiadrami z farbą na dachu? Nie. Uważaj sobie z tą farbą. Dość mam już sprzątania mojej werandy z powodu tego bałaganu. No dobra, no to jak nie da się wejść tak, to trzeba wejść górą. Tam widziałem, już mamy opcję, więc <clears throat> obstawiam, że gdzieś jakoś tutaj, co? Mam przynajmniej taką... O, wy gnojki. Ostrożnie, musisz skupić, nie chcę rzucić kolejnego wiadra. Aha, to oni tego niespecjalnie robią, dobra. Wentylacją może wejdziemy. Kurde. Okno. Czyżbyśmy mogli się wśliznąć oknem? Nope. Patrzę, patrzę. Czy coś wypatrzę? A może tutaj? Może gdzieś z tej strony? Dobra, tutaj niczego nie widzę. Dobra, tam raczej nie przejdziemy. No dobra, też mogą zacząć się schody, jeżeli chodzi o znalezienie teraz wejścia tutaj. Ha, ha, ha. No dobra, tu mi tylko pokazuje. Nie, no tutaj niczego nie widzę. No tu mogę porozmawiać z tym gościem. Tutaj jest to. Nie chcę tutaj, chcę, żebyś mi dał podpowiedź może jakąś. Musimy zdobyć detergentem, no wiem, tylko jak się dostać do środka właśnie. A może jak ci chłopacy jakoś? No nie, no tutaj nie ma. O kurde. No będzie rozkmina. Ale co mi po nich? Aha, takie. Oj, się... My musimy teraz szybko. Dobra, otwarte drzwi. O, wkurzony na maksa. Teraz mamy szansę. Dobra, ja nie mam na co czekać. Tylko trzeba tu... Dobra, będą... A, to easy. Będziemy mogli sobie tu spokojnie chyba raczej wejść.
No co ła? Przeskakuj na drugą stronę, już kocie. Nara. <laughs> No i tak, detergent. Detergent, gdzie ona ma trzymać? Gdzie ona może trzymać detergenty? Tu jakaś kartka. Nie wiem, czy mamy na to czas jakiś. Nie widzę detergentu. Cholera. Nie, może któryś... Okej, jest. Bank. A możemy zabrać więcej? Nie. Ej, dobra, rozkminiłem to szybciej niż można było. <laughs> Dobra, ej, ja nie chciałem... Nie latarkę, kurde. O, tu mamy ekwipunek. Dobra. Pędzimy zatem do sklepikarza. Dawaj mnie ten kabel, hopie. Oczywiście, że chcę ten kabel, tak, tak. Proszę uprzejmie. Dziękuję serdecznie. Cyk. Zdobył. I ona z kabla elektrycznego zrobi dla mnie szalik? No dobra. To chodźmy zatem do babuńki. Niech nam zrobi ten szalik. Pójdziemy wtedy do... A czy to jest ten bar? Zobaczmy jeszcze na tym znaku. Interesuje mnie to. Czy tu jest napisane Elliot, handlarz, a czy gdzieś tu jeszcze będzie znak? Bar jakoś tam się on nazywał, nie? Okej, tu jest tylko tak przejście. I tu jest znowu ten znak, tylko cztery są. Chyba że to tamten bar jest. Wejdźmy tutaj jeszcze. Bo jeżeli to było w barze, to może gdzieś ten kod tutaj będzie. Nie, nie, nie. Chyba że on dopiero jak będzie... Dobra. Wiecie co? Chodźmy do niego, bo on może później dopiero nam rozkmini to. Ja nie będę za bardzo kombinować. Dobra, wchodzimy do środka. Pędzimy do kurde... Gdzie ja idę? Przecież do babci. Nie zamykaj jeszcze drzwi. Do babiczki. Babuniu, zrób nam szalik. Mam kabel. Oczywiście, że mam. Proszę cię uprzejmie. Dziękuję ci, złotko. Już zbieram się do pracy. I ona go zrobi od razu na miejscu? Okej, na szczęście tak. Kurde, soczewki mi schną, wkurza mnie to. Sorry. Poncho, zdobyto nowy przedmiot. Proszę, mój mały, pasuje jak ulał. Dziękuję, babciu. Dobra. Idziemy jeszcze raz. Ten trochę spali kalorii. A, bo mu się, kurde, olej w cylinderkach, kurde, przytopi.
Nic się nie bój, pilnuję Anika jak oka w głowie. Nie będę jednak w stanie pracować. Mam dla ciebie kocyk, ziomek. Och, skąd to masz zdumiewające? Daj przymierzę. Mam nadzieję, że teraz Oli odruszy tą swoją blaszaną tą. No, patrz, żadnych dreszy. Nareszcie mogę znów pracować. Dzięki, teraz na pewno mogę naprawić twój nadajnik. Niech tylko spojrzy, muszę tylko zaktualizować jeszcze jedna i voila. Zdobyto nowy przedmiot. Proszę bardzo, mały, mam nadzieję, że uda ci się znaleźć tego, czego szukasz. A czy może teraz, jak pokażemy ci dla ciebie blado, czy... <laughs> Chwileczkę, muszę tylko przekalibrować moje soczewki. Już, napisano tu dufer bar. Dziwne, kto umawia się na randki przy pomocy kodu binarnego? Ej, a może faktycznie ten kod będzie w barze? Czy to jest dufer bar? A może TDM pokazać teraz? Babcie, no dobra, super, że babcia. Czy ten kod będzie gdzie... No dufer bar, jak nic. Zajebiście, 1, 2, 8, 3. Bang, kurde. Leci... Jak? 1, 2, 8, 3. Lecimy najpierw tam. 1, 2, 8, 3. Przecież ja jestem mistrzem rozwiązywania zagadek. 1, 2, 8, 3, bo zapomnę. 1, 2, 8, 3. O nie, najgorzej. 1, 2. Oj, shit. 1, 2, 8. Proszę, żeby to było to, to musi być to. 8 z 8. Nie mówcie, że zdobyłem wszystkie. Zebrałem ją, idziemy dać ją Grajkowi. Zabiorę się do ćwiczenia, dobra. Myślisz, że możesz znaleźć więcej? Nie wiem. Hej, to już ostatni. Tak! Dobrze się spisałeś, mały. Przyjmij tę odznakę jako symbol mojej wdzięczności. Zdobyto odznaka muzyczna. O, tak. Zobaczmy ten ostatni kawałek. Nieczytelna partytura. Strasznie nieczytelna, ale spróbuję.
To ta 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 ra ra ri ra ri ra ri ra. Dobra, koniec tego leżenia. Jestem kozak. Kurde, musicie... Lajki się sypią za to, jak to szybko ogarnąłem i to aż za szybko. To jest strasznie podejrzane, jeżeli chodzi o mnie. Bo ja troszeczkę miałem obawy co do tego, zaczynając grać w tą grę, jak było napisane, że logiczna i myśląca. Wiecie, ja nie wiem, co miałem teraz zrobić. I odnalezienie jego taty, dobra. Ani chwili do stracenia. On był tu, tu. Ale na szczęście poziom skomplikowania nie jest aż tak trudny. Aczkolwiek to się może dopiero pojawić, więc dobra. Udało ci się naprawić ten nadajnik? Oczywiście. Udało ci się go naprawić. Super, dobra robota. Podaj mi go. Halo, tata? Tato jesteś? Nie wiem, wy nie widzicie, jak jest gorąco, ale możecie spojrzeć na mnie, jak wyglądam. To znaczy, tak jest gorąco. <laughs> Mamy sygnał. Czyżby tata faktycznie był żywy? Nie mogę w to uwierzyć. Podążajmy za sygnałem nadajnika, być może dowiemy się, gdzie poszedł mój tata. Ale dobrze, ludziska. Pójdziemy za naszym kolegą Samusem już w kolejnym odcinku. Troszeczkę krótszy, ale zakończył się ciekawy wątek, a tatusia będziemy szukać w kolejnym. Mam nadzieję, że przyjdziecie. Gra nawet fajna, przyjemnie się gra, troszeczkę spokoju, bo kryzys tak mi podnosi, kryzys mi tak podnosi ciśnienie, że wystarczy tutaj się przynajmniej mogę wychillować. Pozdrawiam was, cześć.